Wyobraź sobie, jesteś na emeryturze już dziesięć lat. Każdego pierwszego dnia miesiąca przychodzisz do banku albo czekasz na przekaz. Wiesz, ile to będzie? Prawie do grosza. To twoja emerytura. Pieniądze, które uzupełniły sobie przez całe życie. A teraz, dzisiaj, w grudniu, ZUS wysyła miliony powiadomień. Niektórzy je otwierają, czytają i ciernie przechodzą im przez plecy. Bo tam nie chodzi o waloryzację, nie chodzi o wzrost emerytur. Chodzi o coś zupełnie innego. Coś, co może zmienić całe twoje życie. Jeśli masz emeryturę z ZUS, jeśli odbierasz jakiekolwiek świadczenie, renta, dodatki pielęgnacyjne, dodatki mieszkaniowe, wiesz, jak wiele to dla ciebie znaczy. Ale wiele osób nie wie, że od dziesiątego grudnia zaczyna się coś, czego nie powinni pominąć. Rzeczy, którą niektóre osoby mogą zmienić radykalnie. Dlatego zostań ze mną do końca tego filmu, bo mam dla ciebie informacje, które naprawdę mogą być ważne. Witaj, nazywam się Imię i sześć lat obserwuję zmiany w systemie emerytalnym. To, co się dzieje dzisiaj, jest warte twojej uwagi. Nie będę cię alarmować bez powodu. Ale po dziesięciu latach pracy w tym obszarze nauczyłem się jedno. Seniorzy, którzy wiedzą, co się dzieje, są zawsze o krok do przodu. A ty chciałbyś być o krok do przodu, zgadza się? Zatem słuchaj uważnie. Od dziesiątego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku ZUS rozpoczyna nowy cykl kontroli uprawnień do świadczeń. To nie jest zwykła papierologia. To jest systemowa weryfikacja, ogólnie rzecz biorąc, prawie cztery miliony Polaków. cztery miliony. To prawie liczba wszystkich mieszkańców Warszawy. A wśród nich są osoby, które odbierają emeryturę, rentę, dodatki. Wszystko to, co ubezpieczeni zbierali przez całe życie. Co dokładnie oznacza ta kontrola? Otóż ZUS chce upewnić się, że wszyscy, którzy teraz otrzymują świadczenia, naprawdę ich są uprawnieni. Brzmi rozsądnie, prawda? Ale i tu pojawia się duża ale, procedura sprawdzania jest bardzo wymagająca. Niektórzy emeryci mogą nie wiedzieć, co się zmieni. Dlatego wyjaśniam to dzisiaj. Wyobraź sobie pan Stanisław. Ma sześćdziesiąt osiem lat, przeszedł na emeryturę osiem lat temu. Zarabiał jako elektryk przez czterdzieści trzy lata. Nigdy nie miał problemów z ZUS. Każdego miesiąca około pierwszego otrzymuje trzy tysiące osiemset złotych. To jego emerytura. Dodatek pielęgnacyjny, bo czasami potrzebuje wsparcia, to kolejne pół tysiąca. Razem cztery tysiące trzysta. Od ośmiu lat to są jego pieniądze. Zna tę kwotę. Może prognozować budżet rodziny. A dzisiaj, dzisiaj dostaje pismo z ZUS. Niebieskie pismo, piwnie niebieskie, z logo orła, które zna każdy Polak. A w tym piśmie czyta: Szanowny panie, w ramach procedury weryfikacji uprawnień do świadczeń prosimy o przesłanie dokumentów.
I serce zaczyna mu bić szybciej. Nie wie, czy coś zrobił źle. Nie wie, czy ktoś mu czegoś zagroża. Wie tylko, że otrzymuje pismo z ZUS. I to go martwi. To uczucie, to niepewność. To dotknie wielu ludzi w ciągu najbliższych tygodni. Ale pozwól, że ci wyjaśnię, co naprawdę się dzieje. ZUS od dziesiątego grudnia weryfikuje uprawnienia przede wszystkim u osób, które mają następujące charakterystyki. Po pierwsze, ci, którzy na emeryturze kombinują z pracą zarobkową. Jeśli jesteś emerytem, a zarabiasz dodatkowo, są na to reguły. Nie możesz zarabiać więcej niż określona kwota rocznie. W bieżącym roku to jest dokładnie osiemnaście tysięcy złotych. Jeśli zarobisz więcej, emerytura ci się zmniejszy o kwotę przekroczenia. To się zmienia z początkiem roku. Zapamiętaj, osiemnaście tysięcy w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Od dwa tysiące dwudziestego piątego roku ta kwota się zmieni. Będzie wyższa, około dziewiętnastu tysięcy, ale o tym za chwilę. Po drugie, ZUS sprawdza osoby, które deklarują inny rodzaj świadczenia lub mają uprawnienia z zagranicy. Jeśli masz rentę z innego kraju, jeśli masz zasiłek przedemerytalny, jeśli kiedyś pracowałeś poza Polską i masz tam uprawnienia, to wszystko wchodziła w zakres weryfikacji. Po trzecie, walidacja dokumentów osobowych. To czysty fakt. ZUS chce się upewnić, że dane, które ma w systemie, są rzeczywiście zgodne z twoimi dokumentami. Czasami dane się przedawniają, czasami będą błędy. To część procesu. Ale czemu to się dzieje właśnie teraz? To jest interesujące pytanie. Przez lata ZUS działał na podstawie danych starszych, czasami nawet z okresu, kiedy składałeś składki. A teraz w erze cyfryzacji system uodpornił się bardziej. Podatki są weryfikowane bardziej szczegółowo. Dane są krzyżowane z Urzędem Skarbowym, dlatego ZUS teraz wie więcej i dlatego teraz sprawdza bardziej dokładnie. Możemy narzekać, że to zajmuje czas, ale z punktu widzenia systemu to logika. Teraz jednak pojawia się duża zmiana. I tutaj jest moment, w którym moje serce rzeczywiście przyspieszało, kiedy to czytałem. Od dwa tysiące dwudziestego piątego roku, począwszy od pierwszego stycznia, dokładnie siedem dni po nowym roku, wchodzą w życie nowe zasady. Po pierwsze, waloryzacja emerytur. O ile dokładnie się podwyższą. Kiedy to się stanie? I oto jest moment, w którym większość seniorów czeka odpowiedzi. Ministerstwo Pracy ogłosiło, waloryzacja będzie wynosić cztery przecinek siedem procent. cztery przecinek siedem procent. Jeśli masz emeryturę w wysokości trzy tysiące złotych, wzrośnie ona o około sto czterdzieści złotych.
To nie jest mały wzrost. Dla kogoś na emeryturze sto czterdzieści złotych to może być różnica między najazdami do lekarza a niechodzeniem. To może być różnica między wsparciem dla wnuka a brakiem tej możliwości. Ale czekaj, jest tu coś, czego wiele osób nie wie. Ta waloryzacja, ta zmiana pierwszego stycznia to nie jest jedyna zmiana, która będzie miała miejsce w pierwszym kwartale roku. Powiem ci, co naprawdę się zmienia. Od stycznia zmienia się też limit zarobków dla emerytów. Pamiętasz te osiemnaście tysięcy złotych, o których mówiłem? To się zmienia. Od dwa tysiące dwudziestego piątego roku limit zarobków dla emerytów wzrośnie do dziewiętnastu tysięcy złotych. dziewiętnaście. To jest wzrost o dwa tysiące złotych rocznie. Jeśli jesteś emerytem, który czasami pracuje, może robisz dorywcze zlecenia, czasem pomagasz w rodzinnym biznesie, to jest dla ciebie dobra wiadomość. Możesz zarabiać więcej, nie obawiając się o obniżenie emerytury. Ale, i to jest ten moment zwrotny, o którym chciałem ci powiedzieć, jeśli przeszłeś waloryzację nieprawidłowo, jeśli ZUS wyrwał ci teraz z powodu sprawdzenia i odkrył niedopatrzenia z ubiegłych lat, możesz mieć kłopot. Bo kontrola, którą ZUS przeprowadza od dziesiątego grudnia, może odkryć przeplaty. I jeśli odkryje przeplaty, nawet jeśli były niezamierzone, ZUS będzie chciał te pieniądze zwrócić. To jest zwłaszcza ważne dla osób, które pracowały na czarno lub nie zgłosiły wszystkich swoich dochodów. Rozumiesz, co się dzieje? ZUS weryfikuje, a jednocześnie pisze listy z nowymi kwotami waloryzacji. To jak gdyby lekarz zrobił ci badania, a potem powiedział: zdrowy jesteś, ale musimy pozdrawiać ci trzy zęby. Dobra i zła wiadomość równocześnie. Ale czekaj, czekaj, bo mam dla ciebie coś bardziej konkretnego. Jeśli otrzymałeś pismo z ZUS, a w tym piśmie czytasz, że ZUS chce od ciebie dokumentów, musisz działać szybko. Nie czekaj. Nie czekaj do nowego roku. Nie czekaj do siguiente miesiąca. Odpowiedź na pismo musi być możliwie szybka, w ciągu siedmiu do czternastu dni, w zależności od przypadku. To czas, który ZUS daje. Jeśli nie odpowiesz w tym terminie, ZUS może zawiesić twoje świadczenie. Zawiesić. To oznacza, że pieniądze się nie pojawią na koncie. I to może mieć poważne konsekwencje. Jakie dokumenty będzie chciał ZUS? To zależy od twojej sytuacji. Jeśli jesteś emerytem pracującym, będzie chciał zaświadczenia o zarobkach, na przykład od pracodawcy lub potwierdzenie dochodów z działalności. Jeśli masz dodatki, będzie chciał potwierdzenia dochodu, aby zweryfikować, czy ci się należą. Jeśli masz zasiłek mieszkaniowy, będzie chciał dokumentów o kosztach mieszkania, umowy najmu, faktury za media. To wszystko może być skomplikowane. Wiele osób się gubi w papierach. Ale jest rozwiązanie. Możesz pójść do biura ZUS osobiście, a pracownik ZUS ci powie dokładnie, jakie dokumenty są ci potrzebne.
Nie będzie tu żadnych niespodzianek. Zatem, co powinieneś zrobić dzisiaj, w tym momencie, kiedy słuchasz tego filmu? Po pierwsze, sprawdź, czy otrzymałeś pismo z ZUS. Jeśli tak, przeczytaj je uważnie, sprawdź, jakie dokumenty się chcą. Zapisz sobie termin, do którego musisz odpowiedzieć. Zastaw go na lodówce, na biurku, gdziekolwiek będziesz go widzieć każdego dnia. Bo to jest ważne. Po drugie, jeśli pracujesz jako emerytas, zweryfikuj, ile zarabiasz rocznie. Zsumuj wszystkie dochody od stycznia do grudnia tego roku. Jeśli suma zbliża się do siedemnastu tysięcy złotych lub jeśli ją przekracza, to może być problem. Zgłoś to ZUS dobrowolnie. To lepsze niż czekanie na kontrolę. Po trzecie, jeśli masz dodatki, upewnij się, że spełniasz warunki dochodowe. ZUS będzie to sprawdzać. Jeśli twoje zarobki czy przychody się zmieniły, mogą zmienić się też dodatki. Po czwarte, przygotuj się na waloryzację. Od pierwszego stycznia twoja emerytura wzrośnie o cztery przecinek siedem procent. To jest pewne, nie musisz o to walczyć. To się stanie automatycznie. Ale dobrze wiedzieć, o ile wzrośnie, aby przygotować się na nowe budżetowe możliwości. A może wydasz te pieniądze mądrzej niż dotychczas? Teraz, przed zakończeniem, chciałbym Ci powiedzieć coś więcej o tym, co się zmienia w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Bo to jest rok przełomowy dla systemu emerytalnego. Waloryzacja cztery przecinek siedem procent to jest rzeczywiście niezła wiadomość, biorąc pod uwagę inflację. Przez ostatnie dwa lata emeryci stracili siłę nabywczą z powodu inflacji. Teraz się to zmienia. To wzrost realny, nie tylko nominalny. Każdy emeryt to odczuje. Limit zarobków dziewiętnaście tysięcy złotych. To jest też zmiana na lepsze dla czynnych zawodowo emerytów. To daje im większą swobodę. Ale jest też element, o którym mało się mówi. Od dwa tysiące dwudziestego piątego roku składka zdrowotna dla emerytów pozostaje na tym samym poziomie. To dobra wiadomość. Nie będzie dodatkowych obciążeń. Jednak i tu otwiera się nowa historia. ZUS będzie bardziej rygorystyczny w sprawdzeniach. Każdy emeryt będzie musiał być bardziej czujny. Może to brzmieć przerażająco, ale to też oznacza, że system będzie czystszy. Mniej będzie oszustw, mniej będzie niezasłużonych świadczeń. To na długie metry dobrze dla wszystkich. Teraz, zanim się pożegnamy, chciałbym Ci powiedzieć o tym, co powinien wiedzieć każdy senior, każdy emeryt, każda osoba zbliżająca się do emerytury. Nie jesteś sam w tym. Miliony ludzi przechodzą przez to, co ty przechodzisz.
Tysiące osób każdego dnia kontaktuje się z ZUS z pytaniami. Wiele osób otrzymuje pisma, jak ty. Wiele osób się martwi, ale większość osób, które działają szybko i zgodnie z wytycznymi ZUS, nie ma żadnych problemów. Są w stanie wyjaśnić sytuację, są w stanie przedłożyć dokumenty i wszystko wraca do normy. Nawet jeśli był błąd, jeśli była niedopatrzenie, jest sposób, aby to naprawić. Dlatego działaj, nie czekaj. Otwórz to pismo dzisiaj. Jeśli go masz, otwórz je dzisiaj. Przeczytaj je dokładnie. Jeśli coś ci się nie podoba, jeśli nie rozumiesz, zadzwoń do ZUS. Zadzwoń pod numer, który mają prawie wszyscy. dwadzieścia dwa pięćdziesiąt sześć zero szesnaście zero zero. Albo wejdź na stronę zus kropka p l i zaloguj się do swojego konta. ZUS ma tam wiele informacji. Możesz też wysłać pytanie elektronicznie. System jest bardziej dostępny niż ci się wydaje. I ostatnie słowo, jeśli jesteś tu, jeśli słuchasz tego filmu, jeśli czytasz to, co mówię, to znaczy, że ci zależy na swoich pieniądzach, ci zależy na swoim bezpieczeństwie finansowym, ci zależy na tym, aby wiedzieć, co się dzieje w systemie emerytalnym. To jest właściwe podejście, to jest odpowiedzialność i ja szanuję cię za to. W związku z tym subskrybuj nasz kanał. Będę ci przesyłać więcej informacji o zmianach w systemie emerytalnym. Będę cię informować o nowych waloryzacjach, o zmianach limitów, o wszystkim, co będzie dla ciebie ważne. Nie będzie tu zbędnych dramatów bez podstaw. Będą tutaj fakty, będą tutaj liczby, będą tutaj rzeczy, które naprawdę będą dla ciebie istotne. Dziękuję za to, że poświęciłeś czas na ten film. Dziękuję za twoją uwagę i czy ten film ci się podobał? Napisz mi w komentarzach. Powiedz mi, jakie pytania masz. Powiedz mi, o czym chciałbyś, aby móc więcej. Będę czytał każdy komentarz, ponieważ wy, widowie, wy jesteście dla mnie najważniejsi. Bezpieczeństwo twojej emerytury, zmiany w systemie, twoje pieniądze, to wszystko będziemy tu omawiać razem. Dziękuję, powodzenia.